Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to trzysta osiemdziesiąty czwarty odcinek podcastu B S S bez tajemnic. Dzisiaj sobota, w związku z czym odcinek serii E P T, ekspresowe podsumowanie tygodnia, które przygotowuję dla Was co tydzień. Nie przygotowuję go sam, dlatego że w zbieraniu danych pomaga mi Michał Matras, z którym mam przyjemność pracować w ramach Pro Progressio. Michał zajmuje się redakcją treści, która trafia na Outsourcing Portal i wybiera dla mnie również co ciekawsze kąski, które pojawiają się na tej platformie. Michale, ogromne podziękowania. Słuchajcie, dzisiaj taka mała, szybka refleksja na początek. Wiecie, co wam powiem? Nagrywam ten odcinek po raz drugi. Dlaczego? Dlatego, że za pierwszym razem nie wcisnąłem nagrywania. <laughs> Tak, takie rzeczy zdarzają się. No i co to spowodowało? To, że się nagadałem do pustego sprzętu, który nie chodził, nie nagrywał. No i w związku z tym teraz całość nagrywam dla Was po raz drugi. Czy to dobrze, czy to źle? Nie mam zielonego pojęcia, bo nagrywam to tak bardzo mocno ad hocowo i czasami rzeczy, które, mm, które słowa, które wypływają z moich ust, są po prostu podyktowane chwilową emocją, chwilową myślą, która przebiega od ucha do ucha. No i w tym momencie nawet nie wiem, czy już dzisiaj Wam powiem wszystko to, co chciałem Wam powiedzieć, ale dobra, do rzeczy. Nie będziemy tutaj ściemniać, będziemy Was informować o ciekawych informacjach. Tydzień, który właśnie zamykamy, dla mnie był bardzo interesujący. Kilka webinarów, kilka telefonów i to z interesującymi ludźmi. Miałem na przykład przyjemność porozmawiania sobie z przedstawicielami agencji I T I D A. Wiecie, kto to jest I T I D A? No, to jest agencja rządowa, która działa w Egipcie i zajmuje się rozwojem branży nowoczesnych usług dla biznesu w tymże kraju. No i dowiedziałem się od nich, że na przykład Egipt zainwestował dwa miliardy dolarów w to, aby sektor nowoczesnych usług dla biznesu mógł przenieść się do pracy zdalnej. No, było to oczywiście efektem ubiegłorocznego startu w pandemii. W tej pandemii ciągle jesteśmy, ciągle praca zdalna nam towarzyszy, a Egipt chciał tutaj wykorzystać sytuację i nie stracić tego, co niektóre kraje arabskie straciły. No bo przechodzenie na model pracy zdalnej nie w każdym kraju w ubiegłym roku przeszło tak bardzo sprawnie. Egipt nie chciał zostać w tyle, przeszedł na pracę zdalną, zainwestował kasę i spowodowało to to, że nie dość, że rozwinęły się usługi typu call contact center, które w Egipcie do tej pory jakby nie było, rozwijały się i tak i tak już całkiem nieźle, to dołączyły do nich również usługi nowoczesnych technologii I T i tym podobnych. Także Egipt wykorzystał tą szansę i wygląda na to, że chce odgrywać coraz mocniejszą rolę w świecie świata usług dla biznesu i wspierania nie tylko świata arabskiego, ale również Europy i Stanów Zjednoczonych. Tak, z rozmowy, którą miałem przyjemność odbyć z przedstawicielami I T I D A wynika, że Europa jest cały czas w bardzo dużym zainteresowaniu mm, sektora usług dla biznesu, który jest ulokowany w Egipcie. Także słuchajcie, mamy tu w Europie konkurencję, nie tylko my w Polsce, Czechach, Rumunii, no w Bułgarii, na Litwie, Ukrainie chcemy zadbać o klientów zachodniej Europy, ale nasi koledzy z Egiptu również są tego głodni. Dobra, to taki mały wstręcik na początek, zanim przejdziemy przez to, co mam dla Was przygotowane na dzisiejszy odcinek. Zanim to jednak jeszcze zrobię, ogromne ukłony dla Marzenki Sawickiej oraz Przemka Sławińskiego, gdyż te dwie osoby są patronami, oj, coś tu uderzyłem, pewnie to usłyszeliście, patronami dzisiejszego, ale nie tylko dzisiejszego, w ogóle są patronami podcastu B S S bez tajemnic. Marzeno, Przemku, ukłony w Waszą stronę. A jeśli i Wy chcecie zostać patronami, to wskakujcie na patronite kropka p l, to tam mnie znajdziecie, tam znajdziecie progi wsparcia i chętnie będę tutaj z Wami realizował tą audycję. Koniec wstępu, wskakujemy w uporządkowaną treść, którą co tydzień Wam przedstawiam. A od czego zaczynamy? Jak zwykle od podcastu. Tydzień zaczęliśmy odcinkiem numer trzysta osiemdziesiąt i on nosił tytuł Co się kryje pod adresem sto dwadzieścia dziewięć Wilton Road w Londynie. No to teraz już Wam trochę odkryję tej tajemnicy. Pod tym adresem mieszczą się S S O N oraz I Q P C, czyli dwie organizacje, które mają absolutnie bardzo istotny wpływ na to, co się mówi i jak się mówi o branży nowoczesnych usług dla biznesu. Posłuchajcie sobie zresztą tego odcinka. Wtorek to już odcinek trzysta osiemdziesiąty pierwszy oraz trendy na rynku pracy dwa tysiące dwudziesty pierwszy według HAYS. Tak, bardzo ciekawy raport, kilkanaście branż, kilkaset różnych stanowisk, no i kilkanaście różnych trendów wylistowanych przez ekspertów HAYS. Zdecydowanie warto ten raport przeczytać, a wcześniej o nim posłuchać w podcaście. Środa to już odcinek trzysta osiemdziesiąty drugi, w którym moim gościem był Sławomir Bławat. Sławek pracuje w IKEA, ale w części IKEA dla firm i porozmawialiśmy sobie właśnie o tym, jak to IKEA wspiera nie tylko home office, ale małe, średnie i duże przedsiębiorstwa. Hmm, zaskoczeni? No ja też byłem troszeczkę zaskoczony, ale uwierzcie mi, IKEA ma naprawdę niezłą ofertę dla biznesu. Czwartek to już odcinek trzydziesty dziewiąty. Hola, hola, trzydziesty dziewiąty, a nie trzysta osiemdziesiąty trzeci. Tak, dlatego że trzydziesty dziewiąty, ale podcastu anglojęzycznego Good Morning B S S World. Tym razem wraz z Craigiem Princem, założycielem Quertum, porozmawialiśmy sobie na temat, który z języka angielskiego brzmi Digital Document Management Focused on G D P R Compliance. Posłuchajcie sobie naszej rozmowy. No a wspomniany trzysta osiemdziesiąty trzeci odcinek pojawił się w piątek. Tym razem moimi gośćmi był Adam Wiszniewski oraz Paweł Łopatka z SoftServe, a porozmawialiśmy sobie o Big Data i to zarówno w teorii, jak i praktyce. Tutaj Paweł zrobił mi psikusa i sam zaczął zadawać mi pytania. Posłuchajcie, jak ciekawie wyszedł ten odcinek. Po podcaście czas na raporty.
Cushman and Wakefield opublikował raport MarketBeat Polski rynek biurowy podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego. Z raportu tego wynika między innymi, że aż o dwadzieścia cztery procent spadło w porównaniu z rokiem dwa tysiące dziewiętnastym zapotrzebowanie na biura na największych rynkach w Polsce. W budowie jest jeden przecinek cztery miliona metrów kwadratowych, a poziom pustostanów pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego wyniósł jedenaście przecinek jeden procent. Linki do raportu w opisie tego odcinka. HAYS opublikował swój kolejny już raport płacowy. Tym razem autorzy skupili się na sektorze B S S. HAYS podkreśla, że centra, które już są w Polsce, nadal się rozwijają wskutek przenoszenia kolejnych procesów, ale na rynku pojawiają się także nowe inwestycje i nowe centra usług wspólnych. Jak mówią eksperci HAYS, aż pięćdziesiąt jeden procent firm B S S przewiduje podwyżki wynagrodzeń w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W raporcie znalazł się opis poziomów wynagrodzeń na ponad trzydziestu stanowiskach. Link do opisu raportu w opisie tego odcinka. Antal wraz z Corees opublikowały wspólny raport zatytułowany Model pracy a efektywność i zadowolenie pracowników. Z raportu wynika między innymi, że aż czterdzieści dziewięć procent pracowników nadal pracuje zdalnie. Z raportu wynika także, że praca zdalna przekłada się na efektywność, z której wyników zadowolonych jest aż dziewięćdziesiąt dwa procent pracowników. Raport wskazuje także inne obszary istotne z punktu widzenia rozwoju przedsiębiorstw. Dowiadujemy się tu na przykład, że wyzwaniami dla firm są integracja zespołów i onboarding, odpowiednio czterdzieści procent i trzydzieści jeden procent negatywnych wskazań. Link do raportu w opisie tego odcinka. Po raportach czas na newsy. Doczekaliśmy się konkurencji dla Google Analytics. Wrocławska firma Piwik Pro wprowadza nieodpłatną platformę Core Piwik Pro Analytics Suite, gdyż tak się ona nazywa, będzie bezpiecznie mierzyć ruch na stronach internetowych i w aplikacjach mobilnych. Początek dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie rozpieszcza firm. Jak informuje Monitor Sądowy i Gospodarczy, w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku aż sto pięćdziesiąt jeden firm poinformowało o swojej niewypłacalności. To skok o osiemdziesiąt procent rok do roku. Największe problemy mają firmy usługowe, produkcja rolna oraz produkcja i budownictwo. Na rynku pojawiło się zestawienie najbardziej etycznych firm na świecie. Na liście tej znalazł się Manpower Group i to już po raz dwunasty. Firma została doceniona między innymi za kulturę organizacyjną i odpowiedzialność biznesu. Kancelaria Chudzik i Wspólnicy przybliżyła definicję I P Box. To preferencyjna pięcioprocentowa stawka opodatkowania dla przedsiębiorstw i firm osiągających dochód z prawa do własności intelektualnej. Celem I P Box jest podniesienie atrakcyjności prowadzenia działalności R and D i rozwoju nowych technologii.
Na Akademii Leona Koźmińskiego startuje kolejna edycja studiów podyplomowych Automatyzacja procesów biznesowych. Kierownikiem studiów jest ekspertka od automatyzacji procesów Elwira Pyk. Pierwszy zjazd już w dniach dwudziestego do dwudziestego pierwszego marca. Bierzcie to pod uwagę, bo to jedna z nielicznych inicjatyw, które w ten sposób są realizowane na polskich uczelniach. Czas na zapowiedzi. Trwa konkurs Pomagaj z pasją organizowany przez Fundację Pro N G O. Konkurs ma na celu odkrycie talentów pracowników firm, jak również twórcze wsparcie dla organizacji pozarządowych. Ruszyły zapisy na Akademię Mistrzostwa Kadrowo-Płacowego organizowaną przez H R na szpilkach Moniki Smulewicz. Start dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czas trwania Akademii jest różny i obejmuje cztery, pięć lub dziewięć miesięcy. ósmego marca, Dzień Kobiet, a to będzie dzień, w którym odbędzie się webinar Modliszka czy Sowa Kobiece oblicza biznesu, organizowany przez Inspire. Celem szkolenia jest rozwinięcie kompetencji społecznych i biznesowych w ośmiu różnych obszarach. dziewiątego marca Positive Productivity zaprasza na szkolenie Jak zapewnić efektywny model pracy zdalnej przez długi czas. Szkolenie skupia się na organizacji pracy, wizualizacji pracy, współpracy w zespole oraz, co zabrzmi intrygująco, dodatkowym stresie i izolacji. No, wszystkie linki oczywiście do zapowiadanych wydarzeń znajdziecie w opisie do tego odcinka, jak zresztą co tydzień. A po więcej zapraszam Was do kalendarium wydarzeń na Outsourcing Portal. To tam regularnie publikowane są bardzo ciekawe nadchodzące wydarzenia w postaci konferencji, webinarów, szkoleń i wszelkich innych inicjatyw, gdzie to edukacja czy szerzenie wiedzy ma miejsce. No dobra, kończymy dzisiejszy odcinek, zbliżamy się do postawienia kropki na sam koniec, ale zanim to nastąpi, to powiem Wam jeszcze coś z mojego własnego podwórka. Już w marcu odkryjemy w Pro Progressio informację o tym, kto nowy dołączył do klubu Pro Progressio, a są to bardzo znaczące firmy i bardzo ciekawe brandy. Jeżeli i Wy chcielibyście dołączyć do klubu Pro Progressio, gdzie dajemy Wam do dyspozycji media branży outsourcingowej, łączymy Was między sobą i dostarczamy Wam wiedzę co tydzień na bieżąco, to dajcie mi znać. Napiszcie, zadzwońcie, skontaktujcie się przez LinkedIna, a ja z przyjemnością z Wami na temat klubu porozmawiam. A żeby było ciekawie, to powiem Wam, że w marzec będzie miesiącem, w którym odkryjemy co najmniej dwie nowe inicjatywy, które startuje Pro Progressio. Obie związane z komunikacją, obie związane z szerzeniem wiedzy, ale obie zgoła inne.
Na to musicie jeszcze poczekać. Niewykluczone, że za tydzień już Wam będę mógł coś więcej na ten temat powiedzieć. Zresztą tak samo jak i o nowym naszym relacyjnym związku z jedną z organizacji z Półwyspu Iberyjskiego. Tak, tak. Będziemy mieli nowego partnera w Hiszpanii, a konkretnie w Katalonii. Słuchajcie, tyle na dziś. Stawiam kropkę. Jeszcze raz Marzeno Sawicka, Przemku Sławiński, ogromne ukłony w Waszą stronę za to, że jesteście patronami tego podcastu. Jeżeli Wam, moi drodzy słuchacze, widzowie, podobało się to, co tutaj mówię, albo podoba Wam się inny content, którym dzielę się z Wami na bieżąco w podcaście B S S bez tajemnic, to dlaczego by nie zasubskrybować sobie tego podcastu? Dajcie lajka, kliknijcie obserwuj i codziennie dostaniecie ciekawostkę, opis jakiegoś faktu albo obalenie jakiegoś mitu ze świata nowoczesnych usług dla biznesu. Dzisiaj koniec. Tym razem sprawdzam, chyba się nagrało, więc będziecie mieli czego słuchać. Na razie, cześć!